Z Polskiego Radia.
Mister Andrzej Siezieniewski, the President of the Polish Radio.
Krystiana Zimermana reprezentuje pan Andrzej Kosowski.
Mister Andrzej Kosowski on behalf of Krystian Zimerman.
Pan Jacek Kozłowski, wojewoda mazowiecki.
Mister Jacek Kozłowski, Governor of the Mazowiecki region.
Prezydent Miasta Stołecznego Warszawy pani Hanna Gronkiewicz-Waltz.
The Mayor of the City of Warsaw, Miz Hanna Gronkiewicz-Waltz.
Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego pani Małgorzata Omilanowska.
Miz Małgorzata Omilanowska, the Minister of Culture and National Heritage.
Pan Jacek Cichocki, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, reprezentujący prezes Rady Ministrów panią Ewę Kopacz.